Arkadiusz Tańcula!
Poczekajcie, poczekajcie, bo teraz...
Stop, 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 stop.
Stop, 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 stop!
Moi drodzy, stop! Pula!
Bo teraz jest coś naprawdę wyjątkowego.
Uwaga!
Coś mega wyjątkowego. I myślę, że nikt się tego nie spodziewa.
Moi drodzy,
Mogę śmiało powiedzieć, że nikt się, kurwa, tego nie spodziewa.
Nie no, będzie grubo, dawaj Boxdel.
moi drodzy, Mateusza Murańskiego w walce z Arkadiuszem Tańculą zastąpi jego ojciec, Jacek Murański!
Tak jest!
Robimy to!
Słuchajcie, wielkie brawa!
Ciary, kurwa.
Groźnie!
Patronem drugiej części konferencji jest GBS.
Tata Jacek wchodzi do oktagonu.
Z kodem FAME25 masz 25% zniżki na całą ofertę.
Nie. Groźnie.
Słuchajcie, to jest to. Chyba nikt się tego nie spodziewał. Pan Jacek Murański wchodzi za swojego syna. Słuchajcie, wielkie brawa, jeszcze raz! Gwoli wstępu chciałbym poruszyć temat, czemu nie widzimy tutaj Mateusza Murańskiego. Słuchajcie, Mateusz doznał kontuzji ręki. Zaraz pewnie zresztą więcej informacji przekaże nam pan Jacek. Ale zanim przejdziemy jeszcze dalej,